Jerzy, co to jest według ciebie kryzys wieku średniego?
To jest moment, w którym dochodzisz do wniosku w połowie życia, że cholera, została mi tylko połowa życia i nie, nie podoba mi się to, w jakim miejscu teraz jestem i mam do siebie żal o to, gdzie jestem w życiu swoim. Zgadzasz się z tą definicją?
Może jest to mm, po prostu taki moment, w którym właśnie sobie zdajesz sprawę, tak jak powiedziałeś, że jesteś w połowie życia i robisz sobie takie krótkie, um, takie krótkie podsumowanie.
Ale to dlaczego to się nazywa kryzys? To by się nazywa podsumowanie w środku życia, nie?
Mhm.
Czy coś takiego.
No masz rację, to prawda.
Więc ja mam wrażenie, że to jest w miarę uniwersalne, dlatego się na to mówi kryzys i że w miarę uniwersalne jest to, że nagle sobie zdajesz sprawę z tego, że, że jesteś nie tu, gdzie chciałabyś być.
Ale,
Nie? I że...
ale wiesz, co to oznacza, że skoro to pojęcie jest takie powszechne, że większość z nas przechodzi kryzys wieku średniego, ale czy to znaczy, że większość z nas nie żyje tak, jakby chciało do tego wieku średniego?
Oczywiście. Tak, tak, tak. Dokładnie tak, tak. <laughs> Tak właśnie jest.
Tak to chcesz powiedzieć, że tak jest?
No, tak.
To strasznie, strasznie smutne.
No i teraz y, pociągnijmy to troszkę dalej. Czy myślisz, że to jest kwestia kultury, wiesz, zachodniej i tak dalej, czy po prostu tak, tak jako ludzie jesteśmy skonstruowani? Czy to kultura zachodnia nam wpaja jakieś głupoty i później nagle w połowie życia sobie mówimy, kurde, wierzyliśmy przez ostatnie naście lat w głupoty i w związku z tym jesteśmy tu, gdzie nie chcemy być i nagle teraz trzeba zrobić bolesną korektę kursu, czy po prostu jako ludzie przestrzelamy jakoś, wiesz, albo skupiamy się bardziej na naszym komforcie dzisiaj niż długoterminowo? Jak myślisz?
Wiesz co, ja myślę, że to nie jest tak, że wszystko jest, wszystko jest źle, co było do tej pory.
Wszystko źle. Taka piosenka była, wszystko ch.
Aha.
Elektryczne gitary.
Mhm. Nie, to nie jest, to nie jest, to nie jest też tak.
Nie, no ale to...
Po prostu mm, pewnie niektórzy y, zdają sobie sprawę, że wszystko właśnie było źle i o matko, nie żyłem zgodnie ze swoimi jakimiś przekonaniami i to nie jest to, co chcę robić, ale myślę, że też jest sporo osób, które mm, do tego momentu no, spełniały jakoś, jakoś swoje dotychczasowe, dotychczasowe, jakiś taki swój dotychczasowy plan na życie.
No. No to okej, no spoko. No to dlaczego?
I, i nagle, wiesz, przychodzi moment, kiedy um, uświadamiasz sobie, no dobra, jestem już w połowie mojego życia i co dalej w takim razie chcę robić, czym chcę to życie wypełnić.
I co, i dlatego to się nazywa kryzys?
Nie wiem w sumie, dlaczego to się nazywa kryzys, tak to ktoś nazwał, no.
To się nazywa kryzys, no bo ludzie są w kryzysie, no. Moja sola dobra.
No ale wiesz, że No ale wiesz, że z każdego kryzysu można wyciągnąć, wyciągnąć swoją szansę, tak?
Kryzys, rozumiesz? No jasne, oczywiście.
Ale no widzisz, no więc właśnie w sumie dobrze, że coś takiego się dzieje. W zasadzie dlaczego coś takiego się dzieje nagle, tak?
No ale no to powiedziałem ci dlaczego, no bo, no bo w większości wypadków wierzymy w głupoty, plus robimy rzeczy
Nie, ale dlaczego akurat w połowie życia?
krótkoterminowo dobre, no, no bo wiesz, no bo już sobie zdajesz sprawę z tego, że ci zostało mniej niż więcej, nie?
Mhm.
Że do pewnego momentu, yy, do pewnego momentu ci się wydaje, że jesteś, wiesz, życie jest nieskończone, ty jesteś nieśmiertelna i w ogóle i będzie coraz lepiej i nagle bach.
Mhm.